Siemano, siemano i witam w meksykańskim garażu. Witam Was serdecznie, bo to jest y, albo ostatni, albo jeden z ostatnich filmów przed y, tripem do Finlandii. Y, sporo ekscytacji, sporo też obaw, bo jednak samochód nie jest nowy, y, ale będziemy ruszać. Słuchajcie, i na początku to przede wszystkim chciałem podziękować. Podziękować wszystkim, którzy w jakiś sposób wsparli, wsparli ten e, wyjazd, no bo tak jak mówiłem, tu dochodzą promy e, i, i inne rzeczy, wiadomo, jedzenie zabieramy ze sobą w miarę możliwości, ile możemy, natomiast e, paliwa ze sobą z Polski tańszego nie zabierzemy <laughs> i nie zabierzemy też e, ze sobą łódki, na której można by było się przeprawić e, z Tallina do Helsinek. Także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Być może, być może zobaczymy, spróbujemy może zrobić jakiś test jedzenia na promie, e, płynąc w kierunku Helsinek. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Planowany czas całego, całej podróży to jest czternaście dni. czternaście dni we dwójkę w Skodzinie. E, nie będzie na pewno łatwo, ale na ile mogłem, na ile mogliśmy, na tyle e, ułatwiliśmy sobie e, ten zbliżający się już, zbliżający się już, właściwie to można powiedzieć, że praktycznie, e, praktycznie już na bagażach wyjazd. Ułatwiliśmy jak możemy, jak mogliśmy. E, mamy naprawdę różne, różne, <clears throat> różne jakieś tam e, dodatkowe udogodnienia, oprócz kibla. Kibla ze sobą nie biorę, kibla, yy, kibla ze sobą do Skody nie wsadzę. Yy, no i wiadomo, śpiąc na łonie natury, no nie będzie też chyba tego problemu z kiblem. Wiem natomiast, że bardzo, bardzo dużo jest teraz w tamtych rejonach komarów, czego nie było dwa lata temu, czego nie było w tamtym roku na Saremie. Praktycznie nie mieliśmy żadnych problemów z komarami. Tak w tym roku, z tego co wiem, jest duża, bardzo duża ilość komarów, ze względu na to, że jest strasznie upalnie i wilgotno na obecną chwilę w Finlandii. Ze względu na, na to, że do nas przyszły deszcze, a u nich są bardzo, bardzo wysokie temperatury. I to chyba, słuchajcie, na tyle. A, i chciałem jeszcze powiedzieć, że w miarę możliwości, w miarę możliwości e, na kanale podczas tripu, podczas tripu będą krótkie shorty, tak zwane szroty, shorty, zwał jak zwał, e, które będą się pojawiały w miarę możliwości e, na kanale. Być może też na Instagramie na pewno jakieś zdjęcia, właściwie to na pewno jakieś zdjęcia na Instagramie będę starał się Wam wysłać.
<clears throat> Natomiast, natomiast tak jak zawsze, e, cały trip, cały trip, który, e, który, no mam nadzieję, że to wszystko będzie hulać, że, że, że Skodzinka nie, nie zawiedzie i że będzie wszystko, y, wszystko dobrze, bo to tak naprawdę będziemy polegać tylko i wyłącznie na tym samochodzie i, i, i tyle. To będzie nasz dom, to będzie nasz środek transportu i tak naprawdę od tej pani, która tam z tyłu za kamerą stoi, e, w głównej mierze zależy, czy dojedziemy na te koło podbiegunowe. Ja bym bardzo chciał dojechać na to koło podbiegunowe e, <coughs> i wrócić z tego koła e, tymże samochodem dwudziestopięcioletnim, e, cały i zdrowy. I również e, Iwona też. Z samochodem oczywiście, e, czyli z naszym środkiem transportu i z domem. E, Dlatego trochę mówię, mam, mam trochę takie, no mówię, trochę obawy, trochę, trochę ekscytacja, trochę kurczę, jeden wielki znak zapytania i nie wiadomo, chociaż tą trasę między e, Suwałkami a Tallinem to generalnie w miarę, w miarę mm, znam, powiedziałbym nawet w miarę dobrze znam i, i nie będzie problemu i tam nic raczej nowego się nie wydarzy. Być może zmienimy e, jakieś miejsce noclegowe, żeby dojechać do Tallina. Tak też jak już dotrzemy do Finlandii, to tam już zaczną się nowe dla nas rzeczy, nowe dla nas rzeczy, nowe dla nas widoki. No i, i mówię, jest ta ekscytacja, ale jest trochę niepokój <clears throat> i o może nie o tyle nie obawiam się o, tym razem o, o jakieś tam umiejętności w jeździe, chociaż na pewno będą stresy w dużych miastach, to bankowo, jak to w każdym obcym dużym mieście, tym bardziej za granicą. Tak bardziej tak kurczę przejmuję się powiedzmy nawet właśnie czy Skoda da radę, ale ja rok w rok, rok w rok się przejmuję, czy Skoda da radę i daj Boże, Skoda na razie radę daje. Więc mam nadzieję, że i tym razem y, Skodzinka się sprawdzi, y, a jeżeli się uda faktycznie i Skodzina się sprawdzi, to będziecie tylko mieli tylko dowód na to, jak dobre kiedyś samochody robili. Y, I kiedy się powiedzmy, no może nie w stu procentach, ale w tych dziewięćdziesięciu paru procentach stara się dbać o samochód, jak to jest ważne i ile można z niego wycisnąć mimo dwudziestu pięciu lat. No ale to się wszystko okaże w praniu. Na pewno będziemy mieli ubezpieczenie assistance, które no powiedzmy w razie W troszkę nas zabezpieczy. Dzisiaj mam naprawdę dzień organizacyjny i zaraz to zobaczycie na timelapsie, ja to wszystko muszę wypakować.
I to jest tylko część rzeczy, która ma wejść, która ma wejść do Skodziny, bo dojdą jeszcze jedzenie, dojdą jeszcze inne rzeczy, jak właśnie ubrania, więc, więc to będzie tutaj gromada części rzeczy. Muszę też posprawdzić takie rzeczy jak kamizelki odblaskowe, czy, czy gaśnica jest sprawna i, i wiele takich pierdół, na które właśnie składa się taki, taki trip. Także cóż, pamiętajcie, shorty będą na kanale, jakieś zdjęcia na Instagramie, bądź też też shorty. Cały trip po powrocie, natomiast, natomiast e, dzisiaj no, dzień przygotowawczy. Ja też muszę jeszcze skoczyć do fryzjera, no bo jak po dwa tygodnie nie będzie mnie tutaj, to ja nie będę szukał w Finlandii fryzjera, który by mnie obstrzygł, więc mówię, taki dzień organizacyjny, dopinanie wszystkiego, każdego ostatniego guzika e, do końca, żeby to wszystko e, hulało. Taki wstęp. E, jeszcze raz, jeszcze raz naprawdę bardzo, bardzo Wam dziękuję za to wsparcie, bo to się naprawdę przyda i, i, i naprawdę to e, ta część jakaś wsparcia na pewno nie idzie, moim zdaniem przynajmniej, na zmarnowanie, tylko jest to w jakimś celu, konkretnym celu. E, tutaj czytaj, <clears throat> czy to paliwo, czy też prom, jest to obojętne, czy wydam to na paliwo, czy na prom. W każdym razie celem jest Finlandia, a <clears throat> tak bardziej szczegółowo koło podbiegunowe. Tyle ode mnie. Trzymaj to się, cholera jasna. Rozpakowujemy staruszkę. No i tak, tak słuchajcie, trochę sprzątania, trochę wykładania rzeczy, potem będzie pakowanie, a w międzyczasie jeszcze oczywiście trzeba wylecieć do sklepu i zakupić jakieś pierdoły, na przykład papierosy, które w Finlandii <clears throat> na pewno, w ogóle poza Polską, to już w tamtą stronę to będą wszystkie drogie. E, oprócz tego jeszcze trzeba zajechać, dopompować te koło dojazdowe i dopompować te koła cztery e, przy, przykręcone, na których będziemy jechać. Patrzyłem też, czy lewarek jest sprawny, no bo po ostatniej przygodzie z, ze, z gumą, którą złapałem, no nie chciałbym się rozczarować i potem rozkminiać e, sprawy, czy lewarek jest sprawny, czy nie, ale jest sprawny. Do tego dochodzi jeszcze dokupienie mm, jakichś rzeczy do jedzenia, ponieważ policzyliśmy, że mamy, e, mamy na dziesięć obiadów. Wiadomo, że tam będziemy w trasie jedli też w barach, co też postaram się wam nagrać i sfilmować e, posiłki w barach, czy też może jak się uda, to na, e, na promie.
w miarę możliwości, ale też nie chcemy, nie chcemy cały czas się stołować w krajach, w których będziemy, no bo to się wiąże z o wiele większymi kosztami. Dlatego teraz na przykład grzeję do Aldiego. Grzeję, słuchajcie, do Aldiego po to, po to, żeby jeszcze mm, kilka, kilka jakichś ewentualnie puszek dokupić. Też chyba zastanawiam się nad zakupem zapasowej cewki dla Octavii, <laughs> bo z tym może być różnie, a cewki zawodzą. O ile znajdę taką cewkę gdzieś, to pewnie ją, słuchajcie, dokupię. No, a jeżeli nie, no to będziemy liczyć na to, że nam cewka się nie zepsuje. W każdym razie, no takie pierdoły, nie pierdoły, niby nic, a czasu trochę zejdzie. Też również trzeba dokupić jeszcze skarpetki na wyjazd i tak dalej, nie? Także mówię, sporo, sporo pierdół, e, które, które mm, jeszcze trzeba ogarnąć. No jeszcze na koniec pakowanie samochodu, to już w ogóle, słuchajcie, e, inna bajka. Na razie on jest kompletnie rozpakowany i chyba już nie pamiętam, kiedy on jeździł taki pusty, ale to tylko z tego względu, że, że tam z tyłu jest ta opona do podpompowania i, i nie mogłem zapakować, także chyba po raz pierwszy od dawien dawna mam w ogóle pusty bagażnik. No i oczywiście jeszcze sprzątanie auta, no to rzecz podstawowa, żeby nie jechać w brudzie. Już ja nie mówię o umyciu e, samochodu na zewnątrz, e, ale bardziej trzeba się skupić na tym, żeby go trochę chociaż wypucować w środku. No i mówię, takie pierdoły, nie pierdoły, niby nic, a, a kupa, a kupa różnych mm, takich rzeczy y, istotnych, ale, ale zajmując, czy zajmujących i pochłaniających czas. Proszę, nie ma świateł. Dobrze, że mamy y, skrzyżowanie, że my jesteśmy na drodze y, nadrzędnej, to nie muszę się rozglądać. Zawsze na tych dużych skrzyżowaniach, jak te światła gasną, to kurde, człowiek nagle musi <clears throat> zasięgnąć pamięcią do wiedzy, do wiedzy, której rzadko używa na dużych skrzyżowaniach, e, jak tu przeskoczyć, jak się jest na podporządkowanej, na dużym skrzyżowaniu. Na, na szczęście dzisiaj, dzisiaj udało nam się akurat jechać e, drogą e, z pierwszeństwem, no. Tak to, słuchajcie, wygląda. Także nie będę was zamęczał. Zamontowałem też, słuchajcie, w Octavii e, owiewki. Są owiewki, jest tuning Octavii. Oktawijka zasłużyła sobie na owiewki. Zamontowaliśmy te owiewki i zobaczymy, czy to się będzie sprawdzać e, w, na przykład w deszczu, kiedy ponoć, ponoć, e, ponoć te owiewki sprawiają, że można sobie podczas jazdy, kiedy pada deszcz, trochę uchylić okna, trochę uchylić e, widoku na świat.
I nie będzie nam padało. <clears throat> I również podczas spania, kiedy będzie padało, a wiadomo, w Finlandii ta pogoda, chociaż mimo tego, że teraz są upały, kurna, no jedziesz czy nie? O, no jedź. Kiedy są upały, teraz to raczej nie pada, natomiast ogólnie no w tej Finlandii to z tą pogodą jest różnie. Zobaczymy, jak te owiewki się sprawdzą. Natomiast wiem jedno, że po zamontowaniu tych owiewek zdecydowanie jest w aucie ciemniej, to po pierwsze, a po drugie, no ta widoczność się troszeczkę jednak pogorszyła, moim zdaniem. E, takie jest moje zdanie. Może to jest kwestia przyzwyczajenia, może, może, może tak ma być. E, w każdym razie ja tak uważam i czuję, że, że Octavii, w Octavii teraz mam troszeczkę, troszeczkę mniej jakby, jakby widoczności, no ale myślę, że, że jak się przyzwyczaimy, to to ogarniemy. Idziemy do sklepu i zobaczymy, czy uda nam się coś tutaj kupić. Jak się uda jakieś puchy mięsne dokupić, bo mówię, tak jak nie wiem, czy mówiłem, wyliczyliśmy, że mamy na dziesięć obiadów, my będziemy czternaście dni, no czy tam kolacji, no będą grille, no ale lepiej mieć więcej niż nagle mm, szukać w sklepie jakiegoś jedzenia, które w Finlandii niekoniecznie będzie e, tak pyszne jak jedzenie polskie. No i dobra, jesteśmy, słuchajcie, po zakupach, co ja tu nakupował, no bo w kilku miejscach byłem, wiadomo, fajury powoli się kupuje. To nie wszystko, bo to na dwa tygodnie to tylko namiastka tego, jakieś ściereczki, no i żarcie. Muszą być chińskie zupki, jak żeby inaczej. Ich mamy sporo. Ja wiem, że tam są chińskie zupki za granicą do kupienia, ale, ale wierzcie mi, że one są kiepskiego gatunku. No i to, o co mi chodziło. Nie wiem, będziemy testować. Ja nigdy nie narzekałem na te puchy, więc mamy dwie golonki. Tu jest druga golonka. E, dokupione oczywiście, bo mamy tam jeszcze inne rzeczy. I gulasz wieprzowy. Jestem zwolennikiem gulasza. Musiałem też dokupić nową apteczkę. Tutaj gdzieś na dnie się wala, jak widać. I cukier. Cukier na drogę. Bez cukru nie ma życia. Jak to bez cukru? Nawet świętej pamięci Krzysztof mówił, że słodzić to trzeba umieć. Także e, takie pierdoły. No i kolejne, kolejne, słuchajcie, e, etapy przed nami. Jeszcze trzeba będzie szukać parasolek, e, ze względu na pogodę, żeby można było na przykład pochodzić po Tallinie bądź też po Helsinkach. To wszystko się okaże. O, Dużo rzeczy. Lusterko do golenia. Słuchajcie, lusterko do golenia. Taka drobna rzecz, <laughs> a jakże potrzebna dla Meksykana, a właściwie na meksykański ryj. Eee, także dużo rzeczy. Ja powoli wszystko sobie odhaczam. Wodę kupiłem, udało mi się wodę pięciolitrową kupić. Myślałem, że, że tu nie ma, ale jest, jest w Aldim. Eee, no i nie wiem, no o, tak te wyglądają owiewki, słuchajcie, o właśnie. O właśnie, tak wyglądają owiewki. O dobra, z zewnątrz wam pokażę, już niech będzie, kurna, jak Skodzina wygląda z owiewkami z zewnątrz. Taki design, kurde, e, skodowy, e, z owiewkami. Jak, jak kiedyś, jak kiedyś będę e, Skodzinkę e, sprzedawał, to, to słuchajcie, to nie dość, że będzie miała swoją bogatą e, meksykańską historię, to jeszcze będziecie mieli owiewki w komplecie. No, ale mówię, mam straszne mieszane uczucia do, co do owiewek, e, bo, bo powiem wam, że e, właśnie tak, tak czuję, że troszeczkę jest tak jakby e, mniejsza, mniejsza i ograniczona trochę ta widoczność. E, ale mówię, to jest pewnie kwestia przyzwyczajenia. Jedziemy dalej kombinować, co tu dalej z tym wszystkim zrobić. Kolejna rzecz odhaczona w tych wariackich przygotowaniach e, na przed samym wyjazdem, nie? E, ostrzyżony, to już można odhaczyć. O Jezu, następna rzecz, jaka nas czeka, to chyba kupowanie Urusów. E, I to zrobimy chyba teraz, tak. No i trzeba będzie z zewnątrz umyć Oktawię, no bo brudni nie pojedziemy, nie? Także lecimy, lecimy myć samochód i kupić Euruski. No i tak, słuchajcie, kurna, na tym bieganiu, nie bieganiu zleciał pół dnia, jest czternasta godzina. Czas trochę odpocząć. Czas trochę odpocząć, czas zawinąć się e, do domu. E, I teoretycznie w sumie Skoda jest już przygotowana. Generalnie zostaje tylko nam wrzucić jedzenie i nasze ciuchy. I możemy ruszać. I nie mogę się doczekać. Nie mogę się doczekać ekscytacji, przygody, trochę pewnie stresu, ale mam nadzieję, że wszystko będzie szło pozytywnie. Naprawdę nie mogę się doczekać. Trzymaj ta się tam, cholera jasna, a jutro sobota, jeszcze trochę luzu. Ostatnie chwile. Nie wiem, czy coś wrzucę. Zobaczymy. Stay tuned.